Tomasz Buchelski. Pasje, aktorstwo oraz sport, a w wolnych chwilach uczy się grać w bilard. Ma za sobą kryzys psychiczny. Mimo to po trudnych latach uwierzył w siebie. Już nie chce być krzywdzony stereotypowymi opiniami. Od innych oczekuje raczej wyrozumiałości.
Nie mówcie do mnie wariat, ja jestem normalny. Z nerwami sobie nie umiałem poradzić. I przyszedł kryzys, tak. Zdrowi ludzie naśmiewali się ze mnie, dokuczali mi. Po prostu się źle z tym czułem. Odsuwałem się od ludzi, nie? Nie wychodziłem z domu, zamknąłem się totalnie. W sobie nie chciałem z nikim rozmawiać, z nikim się widzieć. No i, i tak na to reagowałem. Nie zaakceptowałem tej choroby. Osoby, które nie chorują, powinni bardziej być wyrozumiali. Może tro-, boją się, z, no nie wiem, no z nami rozmawiać, może na te tematy, żeby nas jakoś tam nie, nie, nie urazić. Nie wiem, może, może to w, w ten sposób to działa. Zdrowi z chorymi powinni tak samo rozmawiać jak... Bo to są tacy sami ludzie jak my, tylko że my jesteśmy po kryzysach, a oni... No, e, mam nadzieję, że nie. Każdego może dotknąć, czy zdrowego, czy chorego, obojętnie w jakim wieku. Małe dzieci, duże dzieci, dorosłych ludzi, tak. Czuję się osobą pełnosprawną. Robię wszystko sam na, w domu, tam w pracy, normalnie funkcjonuję w społeczeństwie. No, jestem na stanowisku porządkowym, pracuję już tu w październiku będzie dwa lata. No to tam kawiarnię, tam sprzątnąć hol, tam, tam kurze powycierać, toalety posprawdzać, parapety po, pomyć. Najlepszą pracą to jest dla mnie pozowanie. To jest praca w, w weekendy, nie? Po, po cztery, po pięć godzin dziennie, dziennie. W różnych pozycjach się siedzi po, po, tam, po godzinie, pięć minut przerwy i, i nas, w następnej pozycji. I to tak się siedzi, aż dopóki nie powstanie pełen obraz.
Mam w planie teraz od września iść do szkoły, do liceum ogólnokształcącego dwuletniego uzupełniającego w zdrojach i po prostu podwyższyć swoje kwalifikacje w przypadku jakbym, daj Boże, poszedł już do pracy na wolny rynek, a później no to zobaczymy. Aha, no i znaleźć dziewczyny. Druga połowa do życia jest potrzebna. Ona powinna być skromna, to na pewno. Taka nie za cicha, nie za ostra, lecz w sam raz. No. Oby tak dalej było, tak jak jest, to będę w pełni szczęśliwy i zadowolony.
Kryzys psychiczny to reakcja na sytuacje nadzwyczajne, do których nikt nie jest w stanie wcześniej się przygotować, na traumatyczne przeżycia, wewnętrzne konflikty, nieumiejętność pogodzenia się ze zmianami. Problem dotyczy osób w każdym wieku i o każdym statusie społecznym. Większość osób po kryzysie psychicznym nie jest agresywna, wielu zaburzeń nie widać. Ważne rady. Osoby z taką niepełnosprawnością chcą być traktowane jak niezależni ludzie. Szanuj ich prywatność. Nie wypytuj o szczegóły związane z chorobą. Zwracaj się bezpośrednio do osoby niepełnosprawnej, a nie do jej towarzysza. Patrz w oczy i zachowuj się naturalnie. Nie podejmuj decyzji bez konsultacji. Każdy ma prawo do decydowania o sobie.